Jeśli nasze ostrzeżenia zostaną ponownie zignorowane, obawiam się o przyszłość ludzkości na tej planecie.
If our warnings are ignored again, I fear for the future of humanity on this planet.
Obecnie kontrolowana degazacja pióropusza syberyjskiego, którą zaproponowaliśmy już dziesięć lat temu, stanowi najskuteczniejsze rozwiązanie zarówno nadchodzącego kryzysu magmatycznego, jak i stabilizacji katastrof klimatycznych oraz geodynamicznych.
At present, controlled degassing of the Siberian plume, which we proposed ten years ago, represents the most effective solution to both the looming magma crisis and the stabilization of climate and geodynamic disasters.
Jako specjalista posiadający kwalifikacje w zakresie planowej degazacji systemów wulkanicznych, mogę z pełnym przekonaniem stwierdzić, że badania naukowe potwierdzają techniczną możliwość realizacji projektu kontrolowanej degazacji.
As a specialist qualified in the planned degassing of volcanic systems, I can confidently state that scientific research confirms that we have the technical capability to carry out a controlled degassing project. However, it is critical to act as soon as possible.
Kluczowe jest jednak, aby działać jak najszybciej.
The success of such a project is directly tied to how soon work begins.
Sukces takiego projektu jest bezpośrednio uzależniony od momentu rozpoczęcia prac.
The earlier the decision is made, the greater the chances of its effective implementation.
Im wcześniej zapadnie decyzja o jego realizacji, tym większe będą szanse na skuteczne wykonanie.
The primary challenge lies in the scale of this endeavor, which requires coordinated efforts from multiple nations.
Głównym wyzwaniem pozostaje skala tego przedsięwzięcia, wymagająca skoordynowanych działań wielu państw.
Without such cooperation, the opportunity to mitigate this crisis effectively may be lost.
Bez takiego współdziałania szansa na skuteczne złagodzenie skutków tego kryzysu może zostać bezpowrotnie utracona.